Lubicie bielinka kapustnika? Chyba nie ma żadnego ogrodnika, który go lubi. Jak przy zastosowaniu naturalnych metod ograniczyć niszczycielską działalność nie tyle bielinka, ile ich gąsienic? O tym właśnie mowa będzie w tym filmie. Jesteśmy przy grządce, w której na razie jeszcze jest czosnek, ale za chwilę ten czosnek będzie wyrwany i w tej grządce posadzę rozsadę kapusty. Tę rozsadę dopiero dzisiaj wysieję i to będzie kapusta, która będzie zimowała w tej grządce do wiosny. Co teraz zrobić z tym motylem? Wielu z Was ma posadzoną kapustę tak w standardowych terminach i myślę, że jak widzicie bielinka kapustnika latającego nad kapustą, ale nie tylko przecież chodzi o kapustę, bo to są brokuły, kalafiory, jarmuż, to może być brukselka, a nawet rzepak, to jak widzimy tego bielinka latającego na przykład nad kapustą, to mało kto się nim zachwyca, jaki piękny motylek lata i się z tego cieszy, tylko większość raczej zgrzyta zębami i pod nosem wypowiada niecenzuralne słowa. Bo bielinek kapustnik, a w zasadzie jego gąsienice potrafią zniweczyć całą nieraz uprawę kapusty. One są naprawdę żarłoczne i każdy, kto już jakiś czas uprawia ogród, działkę i uprawiał kapustę, myślę, że doznał tej frustracji, jeżeli nie stosuje naturalnie żadnych środków chemicznych, że w pewnym momencie zaczynają pojawiać się dziury w liściach i ta kapusta może być kompletnie podziurawiona, nie nadająca się w ogóle do spożycia, a nawet jeżeli dałoby się część kapusty uratować, to w niej jest mnóstwo odchodów tych gąsienic i po prostu nie chcemy tego jeść. Co my zrobimy, żeby uchronić naszą kapustę przed żarłocznymi gąsienicami bielinka kapustnika? Jesteśmy, kochani, przy grządce, w której jest posadzony brokuły i one padły ofiarą w tym roku nie bielinka, tylko ślimaków. Ale na nich chciałam pokazać, w jaki sposób szukać śladów bytowania gąsienic bielinka kapustnika. Bielinek kapustnik wydaje dwa, a nieraz nawet trzy pokolenia w ciągu roku i mogliśmy wczesną wiosną, no powiedzmy, może nie wczesną, ale wiosną, widzieć pierwsze pokolenie bielinka I to pokolenie jest bezpieczne, dlatego że bielinek w pierwszym pokoleniu składa jaja w innych roślinach, bardzo często w tak zwanych chwastach albo w roślinach ofiarnych, natomiast nie w roślinach kapustnych. Dopiero drugie pokolenie, które ma termin oblotu teraz właśnie, składa jaja, samice składają jaja właśnie w tych wspomnianych roślinach kapustnych, czyli w kapustach różnych odmian. To może być jarmuż, to może być kalarepa, albo właśnie brokuły czy kalafiory. Samica składa nawet do 300 jaj i jaja są koloru żółtego, a gąsienice koloru zielonego. I z tego względu, że liście również są zielone, to nieraz ciężko jest te gąsienice dostrzec. Dlatego niektórzy wybierają uprawy odmian czerwonych, czyli na przykład czerwoną kapustę, albo czerwony jarmuż, czy czerwoną kalarepę, po to, żeby właśnie móc szybko dostrzec, że te gąsienice są i je ręcznie odłowić. Ale my nie chcemy <laughs> odławiać tych gąsienic, tylko chcemy po prostu nie dopuścić do tego, żeby one się pojawiły. Teraz trzecie pokolenie bielinka kapustnika składa jaja wczesną jesienią i po kilku dniach z tych jaj wylęgają się gąsienice. Jeżeli teraz na kapuście na przykład pojawiają się, czy na kalafiorach pojawiają się dziury, podobne będą do tych dziur, tyle że te zostały zrobione przez ślimaki, to zawsze trzeba sprawdzać, czy nie ma gąsienic, nie tutaj z zewnątrz, tylko w tych wszystkich zakamarkach i od spodu na liściach, od spodu na liściach, bo one tam się chowają. Dobre planowanie może spowodować w znaczącym stopniu ograniczenie w ogóle występowania bielinka. Ta grządka, w której będzie rosła kapusta, czy ma rosnąć kapusta, powinna być odpowiednio wcześniej zaplanowana. Na pewne rzeczy, o których powiem, jest za późno, jeżeli uprawiacie kapustę zgodnie z tymi wszystkimi terminami, ale jeżeli chcielibyście posadzić kapustę na jesień, to można będzie te informacje uwzględnić, a poza tym można też to zrobić, planując już wysiewy na przyszły rok. I teraz jakie możemy zastosować środki naturalne? Ciekawe jest to, że możemy zastosować rośliny towarzyszące, które albo mylą bielinka kapustnika, bo mają na przykład intensywny zapach, Albo przyciągają owady drapieżne, które po prostu wyjedzą te gąsienice. I taką rośliną towarzyszącą jest na przykład szałwia albo koper czy rumianek, bo ze względu na swój zapach, jeżeli będzie ich odpowiednio dużo w grządce, to one spowodują, że bielinek po prostu nie wyczuje, że tutaj jest posadzona kapusta. Tyle, że szałwi, rumianku czy koperku powinno być sporo w grządce i można na przykład zrobić taką obwódkę z szałwi, albo można w wielu miejscach między kapustami posadzić po prostu te rośliny. Ich musi być sporo, żeby wydały jakiś intensywny zapach. Ciekawą informacją też jest to właśnie, żeby sadzić razem z kapustą estragon, ponieważ estragon, na szczęście mam posadzony, przyciąga drapieżne owady, które mogą wyjeść jaja i te gąsienice. Rośliną ofiarną, która może być sadzona razem z kapustą, jest chociażby nasturcja i roślina ofiarna, ten typ roślin oznacza, że szkodnik żeruje na nich, a nie na zasadniczym plonie. Czyli jeżeli na przykład posadzilibyśmy rząd kapusty, a obok rząd nasturcji, to jest to bardziej prawdopodobne, że bielinek złoży jaja w nasturcji, aniżeli w kapuście. To, że bielinek składa jaja w pierwszym pokoleniu najczęściej na roślinach pionierskich, czyli na tak zwanych chwastach, to nam wskazuje na to, że grządka, w której rośnie kapusta, powinna być pozbawiona chwastów. Ale my stosujemy ściółkowanie i w związku z tym mamy jakby ten problem z głowy, ale jeżeli nie stosujecie ściółki, to pamiętajcie o tym. Kolejną metodą jest ręczne zbieranie zarówno jaj, jak i gąsienic i co jakiś czas można zrobić taki przegląd, czy rzeczywiście ten bielinek tam się nie dostał, ale jest przecież wspaniały sposób, który my w zeszłym roku wypróbowaliśmy i się wspaniale sprawdził, ponieważ w żadnej kapuście nie było gąsienic bielinka kapustnika. To jest po prostu zastosowanie albo siatki, albo tiulu. Ja mam taką oryginalną siatkę przeznaczoną właśnie na grządki, w której uprawia się kapusty. To jest dosyć taka gruba siatka, czyli ma małe oczka, milimetr na milimetr, przez to nie przejdzie bielinek, ale taka siatka specjalistyczna, ona trochę kosztuje, więc lepiej jest po prostu zastosować zwykły tiul. Tym bardziej, że tiul Jest tanim materiałem i standardowo sprzedawany w szerokości 6 metrów albo 8, czyli zobaczcie, nie musimy dużo metrów tego kupować, a mamy naprawdę fajną powierzchnię zabezpieczoną. I tu nawet jest drobniejsza ta siateczka. Tiul jest w dwóch właśnie gęstościach. Jeden jest taki drobny oraz drugi ma większe dziurki. Wybierzcie zawsze ten właśnie taki drobniutki. I tak jakbyśmy stosowali okrywanie roślin przed na przykład chłodem, to my stosujemy tego typu, tylko większe oczywiście, rurki PCV, które doskonale się wyginają i na tym mocujemy siatki i mocujemy je w momencie posadzenia rozsady, mocujemy tiul i w ogóle go nie ściągamy. Jeżeli mamy podlewać tę grządkę, to robimy to przez tiul czy przez siatkę, przez to pięknie woda przechodzi, przelatuje, więc nie ma problemu. Niektórzy zalecają stosowanie ziemi okrzemkowej albo mączki bazaltowej, czyli po prostu opyla się, rozpyla się mączkę lub ziemię okrzemkową na kapusty czy na kapustne i wtedy po prostu to eliminuje te dżdżownice. Ale wtedy mamy taki dylemat, ponieważ no niestety czy ziemia okrzemkowa, czy mączka bazaltowa działają również na owady, które są pożyteczne, a ich po prostu nie chcielibyśmy eliminować. Jeżeli ktoś takich dylematów nie ma, no to też trzeba pamiętać o tym, że po każdym deszczu, a nawet po dużej rosie, trzeba po prostu ten zabieg powtórzyć, bo to działa tylko wtedy, kiedy jest sucho. Ptaki. Przyciągnięcie ptaków do swojego ogrodu też w pewien sposób pomaga w walce z gąsienicami, ze skutkami żerowania gąsienic bielinka, ponieważ ptaki zjadają i jaja, i gąsienice, tyle że jaja i gąsienice są bardzo głęboko nieraz umieszczone w kapuście i z kapusty ptak raczej tego nie jest w stanie zjeść, bo nie jest w stanie tam dotrzeć. Ale jeżeli już mówimy na przykład o kalarepie, kalafiorach czy brokułach, to tak, jak najbardziej. Myślę, że nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile ptaki wykonują dla nas tej pracy, eliminując znaczącą ilość owadów, szkodników z naszej działki. No i jeszcze mamy olejek nim, który jest naturalnym pestycydem i możemy po prostu systematycznie go stosować i my takie opryski olejkiem nim robimy na tej działce systematycznie raz na 2 tygodnie.
Spryskujemy po prostu wszystkie rośliny i również ziemię. I teraz, co ja z tych środków wszystkich wybrałam? Co zrobię, sadząc rozsadę kapusty do grządki, kochani? Więc tak, na pewno posadzę estragon, żeby przyciągnąć owady drapieżne, ale będę musiała zrobić to, zanim założę siatkę, czyli zanim rozsada trafi do gruntu. Bo jak już założę siatkę czy tiul, to te owady nie dostaną się do grządki, prawda? To jest logiczne, nie sforsują siatki. Siatka jest bardzo wytrzymała na wiatry, nie rozrywa się, więc nie ma takiej możliwości, żeby jakiś pożyteczny owad tam wniknął. Podobnie koper. Albo na przykład zrobię tak, że posadzę estragon, rozsadę kapusty, na to założę tiul i wokół tiulu, wokół tej bariery mechanicznej po prostu wysieję nasionka kopru. I według mnie jest to wystarczające to są środki, które gwarantują bezpieczeństwo naszej kapuście. Zobaczcie, to wspaniale wyglądało, taka grządka była przepiękna, przykryta właśnie takim białym welonem. W 100% rośliny są bezpieczne i nie musimy wtedy stosować żadnych dodatkowych środków czy oprysków. Ale jakby już coś się wydarzyło, nie wiem, byłaby wielka wichura i na przykład tiul zostałby zwiany, no to wtedy mam olejek nim i profilaktycznie pokropię czy opryskam wodą z olejkiem nim te rośliny i będę, tak jak w zeszłym roku, będziemy cieszyć się na pewno wspaniałymi zbiorami kapusty. Więc jeżeli teraz możecie jeszcze coś poprawić, to poprawcie. Jeżeli macie kapusty, a nie zastosowaliście tiulu czy siatki, to zawsze jeszcze możecie dosiać koper albo właśnie ten estragon, który nieraz rośnie na działkach. Można nawet estragon czy szałwię przecież jeszcze kupić w sklepach ogrodniczych czy na jakichś placach. To się opłaca zrobić, bo naturalne metody są skuteczne, tylko musimy zastosować je odpowiednio szybko i w odpowiedniej ilości.